Hej wam wszystkim, ja jestem Meix, a to ja, jako ja. Dzisiaj taki 20 vlog, taki informacyjny. Dzisiaj odcinka z Robloxa niestety nie będzie, bo bardzo chciałem go nagrać. Wiem, że jest chapter 10 w Piggy. Ja nawet już miałem ending z niego. Nie będę wam spoilerował. Dlaczego nie będzie odcinka? Bo ogólnie na laptopie to wszystko zrobiłem, ale na Makes i ty. No bo na Misowski 1, 2, 3 nie wiedzieć czemu nie mogłem, ale jest wszystko zrobione na Makes i ty. Na telefonie, na którym obecnie nagrywam, nie mogę wejść w ogóle w Robloxa. Znaczy wchodzę w Robloxa, a potem nic się nie dzieje. Nie mogę zagrać w żadny tryb. Więc może dzisiaj, może jutro jednak się pojawi film, bo dzisiaj będę to ogarniać. Jak mi się uda, to jutro będzie odcinek, albo jak mówiłem dzisiaj z Piggy, bo ten chapter 10 jest mega kozacki, bardzo rozbudowana fabuła i już nie mogę się doczekać 11 chapteru. Może nawet uda nam się, jak będę nagrywał gierkę, zrobić ending, bo to naprawdę jest łatwe, tylko trzeba być ogarniętym. Mapka też jest duża, więc na Infection możecie na spokojnie grać. Inne gry mogę nagrywać typowo Brawl Stars bądź Critical Ops, ale tego raczej nie będę robił, bo teraz się tak skupiam na Robloxie, bo doczekałem się chapteru 10, tylko akurat no niestety nie mogę wchodzić, więc może to zrobię. W ogóle jak widzicie, jesteśmy w moim salonie, ale może to zrobię, może nie. Znaczy tak, może to zrobię, może nie. No ale trudno. Nie mogę niestety, nie mogę wejść w ogóle. A poza tym nawet jeśli bym miał to konto Misowski 123 na laptopie, to bym nie mógł nagrywać, bo oczywiście OBS-a nie chce mi się zgrywać i takie, chociaż to jest pikuś. Ale dobra, dziękuję wam za oglądanie tego króciutkiego 20 vloga, o ile się nie mylę. Tak, raczej to jest 20. Tak jak mówiłem, może się pojawi odcinek, może nie z Robloxa. Ale mega ciekawi mnie ten chapter 10, bo większość polskich youtuberów, no przynajmniej no typowo dajmy takiego juniorskiego, bo tak, znam go, bardzo mi się przyjemnie go ogląda. I on też nagrywa Piggy, Robloxa, wszystkie tryby, a ja w większości zajmuję się Piggy. I on już 2 godziny temu widziałem, że zrobił taki film. Więc ja postanowiłem zrobić takie Taką rzecz, że jest chapter 10, wszystko fajnie. Są dwa nowe skiny, jest robot i jest ten. I jest taki mini. I tego robota, jeśli mi się uda nagrać, to może sobie kupię, bo posiadam sobie 1000 tych coinów, z czego zostaje mi 600, ale odrobienie tego nie będzie takie trudne. Dobra, ale jeszcze raz bardzo dziękuję Wam za oglądanie tego vloga. Macie już informacje na temat tego. Do zobaczenia i cześć. W ogóle są nowe pułapki. Trapy, które wciągają. Masz tylko dwie.